Pomimo licznych apeli i komunikatów policyjnych ciągle zdarza się, że ktoś ślepo zaufa telefonicznemu rozmówcy i w efekcie czego straci spore ilości pieniędzy. 2 czerwca 90-letni mieszkaniec Kołobrzegu odebrał telefon stacjonarny od kobiety, która poinformowała, że córka mężczyzny spowodowała wypadek drogowy i potrzebne są pieniądze, by uniknąć konsekwencji. Senior, zaniepokojony losem córki, przekazał pod drzwiami swojego mieszkania aż 70 tysięcy złotych nieznajomemu mężczyźnie, tak zwanemu odbierakowi. Dopiero po rozmowie skontaktował się z prawdziwą rodziną i zorientował, że padł ofiarą przestępstwa. Policja przypomina, że nigdy nie prosi o przekazanie pieniędzy. Zawsze należy potwierdzić informacje u bliskich, najlepiej z innego numeru. W razie wątpliwości zadzwonić pod numer 112. Policja apeluje, aby przestrzegać swoich rodziców i dziadków. Oszuści coraz częściej podszywają się pod członków rodziny, policjantów czy pracowników banków. Nie dajmy się nabrać.